Ale, ale, ale. Może sobie zaczniemy kręcić po prostu. Kurde, chłopie, zawał! Co ty tu robisz, rowerzysta? O, ale się zlękłem. Aż cegłówkę bym tą wziął, co tam stoi, w łeb za, za, załadował. No, ale ma kask, więc nic z tego. Co na, nawet, nawet spodziewałem się tego, bo ten mecz był zbyt łatwy. No ale czasami tak bywa, no w razie czego wiecie, jak się uczyć. Dzisiaj taki mały gameplay ma. Muszę odpalić nagrywanie. Kurwa, jak się życie youtubera jest ciężkie. Siemanko, co tam u was? O, cześć Nia. Co tam u was wszystko, ekipa, jak tam? Wszyscy zdrowi w domu? Bo ja nie. Akurat katar mam, ale mam nadzieję, że was nie zaradzę, nie zala, nie zarażę. Bynajmniej przez to, że oglądacie filmiki. Ale, ale zobaczymy. O, już ktoś znalazł killera, no to długo nie musieliśmy czekać. Tak czy siak, ja sobie zacznę kręcić gena jakiegoś niewygodnego. Co to? O kurde, pan piramid. Pi- piramidowy łeb. Za długo nie pokręcimy do tego gena, niestety. Niestety, albo... Co? Panie piramid. Panie pi- piramid. Panie pi- piramidowy łeb. Nie może pan tak robić. Szybko ściągamy panią Klaudetę. I spadamy stąd jeden za jeden. Kurde, nie możemy tak się wymieniać, bo to będzie... O, klateczka już wpadła, widzę, na początek. Taktyczna. Lecę go ściągnąć jak najszybciej się da. Mam nadzieję, że Klaudeta znowu nie wpadnie po uszy. Czy on mnie goni, mnie goni. Gdzie my chcemy się lupować? Tutaj jest pomarnowana paleta. Spadamy stąd dalej. Mały mind game z naszej strony. Ale bierzemy go dalej na siebie. Czy ktoś go ściągnie, ludziska? Dobra, trzysta sześćdziesiąt nie siadła.
No i druga trzysta sześćdziesiąt nie siadła. Trochę czasu kupiłem, ale za mało zdecydowanie. E, to już powinno być... <laughs> No tego jeszcze nie widzieliśmy, żeby kogoś ściągnąć, zrzucić latarką, świecąc w plecy gościowi, który nawet nie ma głowy. Ale cóż, ej, to powinno zniknąć. No właśnie, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak przy haku on to tak rysuje, to, to powinno być natychmiastowo zniknięte. Czy ktoś mi pomoże, czy tak niechętnie w ogóle? Zobaczcie, co tu się wyprawia, nie? No, nie mam trochę pytań. Ale wypadałoby mi trochę pomóc. Mam nadzieję, że... Nie, nie rób tego, nie rób, ja cię proszę. Oha, no chyba, że tak chcesz się bawić. Niech ci będzie. Niech ci będzie, mój drogi. Tylko że ja teraz marnuję czas. I mu dałeś w sumie hak, ziomuś. No ale czego się nie robi dla... O, chociaż jeden mądry. Znaczy mądry, nie wiem, czy taki mądry. Ale ja się wyleczę i zaraz ci pomogę, kumpel. Yy... Yy... Nie wiem, czy tak gra ma wyglądać, ale nie podoba mi się to kompletnie. Kompletnie mi się to nie podoba. Co tu się wyprawia. Będzie chodzić od jednego do drugiego, tak mi się wydaje. I tak nie powinno być. Kumpel. No nie, no to tak się nie możemy bawić, bo nam gościu już umiera na haku. No i nam gościu umarł na haku. <laughs> Bo ktoś drugiego gena zrobił, a ja drugi raz wiszę na haku. Dzisiejszy mecz chyba nie będzie tak outplayowany killera. O kurde. Nie, to jest jakiś dramat, jak nasza drużyna gra. Szybka barba. Nie wiem czasem, czy on czasem nie biega. <laughs> Nie wiem czasem, czy on czasem nie biega na umiejętności szybciej, jak wbija ten topór, topór, kurde, to jest tasak jebutny albo nóż do krojenia masła. Ale to, to, to co tu się wyprawia, to ja nie mam pytań kompletnie. Mnie nie stać na drugą apteczkę już. Czy nie stać, no. Dobra. Nie no, wiecie co, na, nawet, nawet spodziewałem się tego, bo ten mecz był zbyt łatwy. No ale czasami tak bywa, no w razie czego wiecie, jak się uczyć. Dzisiaj taki mały gameplay mamy, ale no bierzcie przykład ze mnie, bo tak się powinno po prostu robić killera w bambuko, że tak powiem. Nawet na zero wyszliśmy, widzicie, to nie było z tym problemu absolutnie. Killer został po prostu potwornie porobiony. No nie mam pytań co do niego, ale mamy tu jeszcze perki, o proszę, memento jeszcze wpadło. No i widzicie, kto najwięcej punktów zrobił, no wiadomo kto, wasz faworyt oczywisty. Trzecia ranga killer, no za dużo mu to nie dało.
Co on w ogóle miał tu za perki? Co to jest za perk? Nie mam pojęcia, nieważne. Widzimy się w jeszcze jednej grze, bo... Hej, jakby ktoś nie wiedział, to, to ten killer was podgląda i najlepiej zróbcie taki myk jak, jak ja. Czyli macie sobie surwa, na przykład takiego Claudetę, nie wiem, chyba fanka Brazylii, albo ona z Brazylii się urodziła, nie wiem, bo takie barwy ma, że w ostatniej sekundzie po prostu zmieniacie sobie surwa i gość jest w szoku, bo mam latarkę w ręce, on nie zdąży zmienić perków, zaczynamy rozgrywkę i będziemy go walić w oczy, prosto na oczy, nie? Ta Nancy wali go na latarkę. Tak, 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 taki mały cytat zinspirowany się z, od kogoś innego. Wow, nie mamy Mori chociaż. Całe szczęście, że nie mamy Mori. Jest kolejna dobra mapa. Ostatni odcinek był z tej mapy, ale może to być dość podobna mapa, nie musi być ta sama. Dlatego na początku znajdziemy sobie totem. Mamy fajny perk, cześć, cześć, cześć. Witam pana. E, a, no to sobie pokręciliśmy geny, ale mam już pierwszy totem. Cześć kruki, bo trochę za głośno. Ten gen jest chyba zblokowany, także killer przyjdzie tu sprawdzić. Mam nadzieję, że nie od razu. Nie wiadomo na którym perku, w sensie na którym levelu ma ten perk z tymi genami od plagi. Prawdopodobnie to jest perk. Ale, ale, ale. Może sobie zaczniemy kręcić po prostu. Kurde, chłopie, zawał! Co ty tu robisz, rowerzysta? O, ale się zlękłem. Aż cegłówkę bym tą wziął, co tam stoi, w łeb za, za, załadował. Ale ma kask, więc nic z tego. Co ten killer wyprawia, mnie zastanawia. Mam nadzieję, że, że trochę gameplayu będzie. Ale nie z tego, że killer stoi gdzieś w piwnicy przez cały mecz. O proszę, coś, coś grubego pękło. Killer powinien się zjawić. Ale rąbło. Idziesz kopnąć gena, czy będziesz go gonić? No to ja sobie jeszcze pokręcę, pozwolisz, nie? Czyli pan świeczka się obudził. Mamy w razie czego świeczkę, jakby ktoś nie widział. To jest taki gościu, co ma na łbie świeczkę. Ale teraz ją zgasił, żeby go nie było widać. A my sobie bawimy się w kręcenie dalej. Pan, panie świeczka, gdzie pan? Panie świeczka? Bo ja tu się zlękłem trochę. Ale kurde, powiem wam, że surwy są bardziej... Mm, jestem w stanie się bardziej wystraszyć surwa niż killera. Nie wiem dlaczego.
Ale mamy już pierwszego gena. Nie wiem, co to za dziwne kreski. Lecimy z następnym. Nie możemy układać genów. Co to było? Nie możemy układać genów. No strzałko, zniknij. O, znikło. Nie możemy robić genów, a nie układać. E, podczas, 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 podczas... No obok siebie, nie? Żeby nam nie zostało dwóch genów jeden przy drugim, bo to może być dla nas trochę smutne. Mówię to, a robię gena najbliższego, jakiego złapałem. Ale no. Aj, kręcę se gena, kręcę se gena. Tu jest bardzo fajna miejscówka, bo tutaj lubią totemy być. No teraz nie ma, ale zapamiętajcie sobie to miejsce, bo ciężko, ciężko mi nieraz było znaleźć ruinę czy heksa. O, oczywiście, że teraz będą mi wypisywać jakieś dziwne powiadomienia i es em esy dostawał. Ale trochę nam czasu kupił nasz pan rowerzysta, z tego co, co wiem. Może go ściągniemy za niedługo. Może, nie mówię, że go ściągniemy, ale... Patrzcie, jak te skillchecki dzisiaj siadają. Normalnie jakbym na pececie grał. Mam nadzieję, że pan Świeczka nie pojawi się z lewej strony, bo to będzie niemiłe. Czy ktoś go ma zamiar ściągnąć? Ym, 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 pan, pan wlazł do szafki, żeby go nie było widać na barbie i widzicie, jak skończył. Nie polecam tego zawodnika. O, witam panie rowerzysto. O, nawet widzimy killera. Gdzie ten killer idzie? A, gena se kopnie chłop, dobra. I pan killer, co on zamierza dalej robić? Bo ja idę gena kręcić. Bąbel, ziombel. Panie killer, ej, jak go daleko w ogóle widać. Idę sobie skończyć tego gena, a oni powinni tam porobić resztę. Aczkolwiek równie dobrze mógłbym się poganiać z nim trochę. O, ale do, do, ten perk jest przydatny. Nie wiem, który surv go ma, ale fajnie, że mogę ich widzieć po prostu. Czy pan Świeczka mnie odwiedzi? To jest bardzo ważne pytanie, na które nie znam odpowiedzi. Oj, coś, coś mi tu... Coś mi tu serducho pękło na chwilę. Dobra. Robimy tego gena i szukamy już pana, który ucieka. Tylko dlaczego ja zrobiłem dwa geny, a mój team zrobił jedną szafkę, fail z szafką i rowerzysta gdzieś rower zgubił, nie? Gdzie on tak? Gdzie oni się gonią? Halo? Halo? Koledzy? Koledzy i kolegowie? No, trochę daleko, mordziaty. No nie, no tu nie ma szans z nim. Trzeba uciekać jak najdalej.
Dlaczego go oślepiłem? Po czym... Po czym... Go nie spaliłem. Jest ktoś w stanie mi to wyjaśnić? Bo to mnie bardzo ciekawi w sumie. To jest bardzo fajna miejscowa do kampienia. Ale ja nie umiem chodzić, kurde. No i nas sięgnął niestety pan killer. Pan killer nas sięgnął. Czemu pan killer przeszedł przez okno? Nie jestem w stanie tego wyjaśnić. No, ej, użyłem Dead Harda, ludziska, widzicie to? Widzicie? Widzicie? Bo ja wszystko ładnie widzę. Ale ten Dead Hard coś tak, nie wiem, ja myślałem, że nie dostanę obrażeń chociaż. Ale no, może za późno po prostu trochę. Nie wiem, dwie dziwne rzeczy się wydarzyły. Oj, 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 nie, nie, nie ściągaj mnie, ja cię proszę. Ja sobie powiszę trochę. Nie. No to jest zły przykład tego zawodnika. Widzicie tych trzech surwów? <laughs> To są takie kurde klony, które wszyscy chcą tu przybiec, dostać punkty za uratowanie mnie, ale to nie wychodzi najlepiej. Ludziska, ale nie goń się tu ze mną, no to będzie... O, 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 uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj jak najdalej. No, czy ty chcesz mnie dalej ściągnąć, chłopie? O, dobrze, że go nie złapał. Możemy sobie tu szybko poglądać. Dawaj go, dawaj, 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 dawaj. Ty co tam jest? Detektywie, a nie, rowerzysta. Dawaj, rowerzysto. Dobra, dwa geny zostały. Zaraz dwójka by mi skoczyła. Ja mam Decisive'a, więc szybka szafeczka wskakuje. O, ja mogę go uratować, ale się podleczę na szybko. Nie, to nie kampię. Ja się nie, ja się nie boję tego, że, że się przykampię czy coś w tym stylu. Ale, ale... Killer od razu idzie do nas. Oj, oj, oj. Dobrze, przyjąłem hita. Bardzo miły killer. Bardzo, bardzo miły killer. Czy on mnie zamierza gonić? Chyba mnie zamierza gonić. Czy ja mu się dam zamierzać gonić?
Nie, jak smutno. Czy mi się Decisive skończył, czy mi się tylko wydaje? Ja tutaj sobie podejdę. I idealnie na twarz. Dawaj, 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 byku. Bardzo ładnie. Grzeczny, grzeczny rowerzysta. Aż ci rower kupię chyba. Aż ci chyba rower kupię, chłopie. Tylko ja mnie zastanawiam tylko, gdzie są palety w tym momencie. Gdzie są palety w tym momencie? Dobra, mamy pierwszy z głowy. Nie, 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 nie. No. Ojcz. Panie rowerzysto, pomocy! Panie rowerzysto, nie! Panie rowerzysto! Gdzie on wlazł w ogóle? On chyba pod mapą sobie leczy się. Dobra, ja już wisieć nie mogę, stety bądź niestety. Ale trochę czasu im kupiłem, chociaż na jednego gena mam nadzieję, panowie, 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 panowie. No nie popisuję się gameplayem, aczkolwiek, aczkolwiek ten mecz i tak wyjdzie bardzo udany, mi się wydaje. Jak teraz nie umrę, halo pomocy, drużyno. Gdzie jest nasz trzeci kumpel? A, taktyczna szafka. Tylko nie wiem, czy on wie, że jak jest w radius terrorze albo terroradiusie, on stoi gdzieś przede mną na świeczce. <laughs> O, B T. B T, B T, B T. Dobra, muszę znaleźć totem. Czy on chce mnie kampić? Może nie chce mnie kampić. Może nie chce mnie kampić. Dawajcie tego gena, ludziska. Dawajcie tego gena. Patrzcie, mamy bolta na maksa. Mam nadzieję, że chłop się nie przyczepi za bardzo. Albo zrobił się świeczką. Yy... Wiecie co to jest chyba poradnik, jak doprowadzić killera do rage quita. Smutne, ale prawdziwe. No cóż, ktoś musiał zostać bardzo opluty. Ale jak widzicie, plus jeden z takich meczy można robić. Ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że do usłyszenia, do zobaczenia, do, do, do spania, do leżenia i do grania. Tak się powinno wygrywać mecze, zobaczcie. Najwięcej znowu punktów, dwa razy wisiałem na haku. Killer znowu się popisał. Nie no, po prostu jestem bogiem tej gry, że killerzy wychodzą, jak widzą mój nick i dobrze, że nie widzą moich perków, bo by wychodzili w trakcie ładowania. Ale mi się wydaje, że gierki były dosyć, dosyć, dosyć takie intensywne, więc nie było nudno. A my się widzimy już może jutro, jeśli zdążę coś dograć. Mam nadzieję, że nie możecie się doczekać tak jak ja. Trzymajcie się, zostawcie tam komentarz. O, jak ktoś dotrwał do tego momentu, bo jestem ciekaw, ile osób dotrwało, to napiszcie Majki, Majki, nie no, chciałem powiedzieć fraszkę z, z, z Wiedźmina, ale wystarczy Majki, Majki. Jak napiszecie Majki, Majki, to wiem, że macie Nike, a ja w komentarzu będę widział Majki, także będę zadowolony z tego powodu. Trzymajcie się, pa pa.